Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś się prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Bracia i siostry, dzisiejsze słowo, które daje nam Kościół Święty, jest, szczególnie to pierwsze, jest dla nas pewnym wyzwaniem, dlatego że słyszymy w ustach proroka, że Asyria, czyli kraj, który był w konflikcie politycznym z Izraelem, mocarstwo tamtego czasu, sąsiad, jest różdżką jego gniewu, biczem jego mocy. Moi drodzy, prorok, czyli człowiek, który jest pełny Ducha Bożego, człowiek, który nie tylko ma przekonanie, że Bóg jest w jego życiu, ale po nim widać, on żyje Bożymi przykazaniami, jakby jest spójny w tym, co myśli, tym, co robi. Ten człowiek, on nie tylko troszczy się o siebie, ale wychodzi i komentuje rzeczywistość w przekonaniu, że Bóg przez niego przemawia i ingeruje w życie społeczne i polityczne kraju. Pomyślmy sobie, czy w historii już taki ktoś był, znaczy w historii Polski na przykład, ktoś, kto był pełny Ducha Bożego, żył Ewangelią i z miłości do ludzi tłumaczył życie społeczne i polityczne. Mówił o jakimś sensie, który widzi tego, co się dzieje tu i teraz, czy tego, co się będzie działo, i tłumaczy wiarę także na te realia polityczne. Możemy pomyśleć, czy ktoś taki się kojarzy nam. Czy to jest trochę tak, że wiara to jest nasza prywatna sprawa i nie wolno się wtrącać z wiarą. No mamy na przykład Jana Pawła II, kardynała Wyszyńskiego, wielu polskich wspaniałych przewodników duchowych, którzy rzeczywiście łączyli wiarę, łączyli politykę, łączyli życie społeczne. Mamy wielu papieży, którzy wydawali całe encykliki o relacji człowiek wierzący, a miejsce, gdzie żyjemy. I to jest, moi drodzy, przepiękny przykład tego, że wiara to nie jest moja prywatna sprawa, ale ona ma się przekładać na moje otoczenie. Ja mam układać moje życie pod Ewangelię, pod Słowo Boże. A dzisiaj słyszymy o tym, że Asyria poniesie karę. Czyli z jednej strony był naród, który ciemiężył, który robił krzywdę Izraelitom, i prorok uważa ten naród za taki trochę bicz Boży na Izraela, że dobrze się stało, że nas złupili, bośmy odeszli od Bożych przykazań. Ale z drugiej strony mówi, że ten jego bicz będzie w kiepskiej kondycji, oni poniosą karę za to, że nie idą drogą Bożą. Z jednej strony wydawałoby się to sensowne. Zachowujemy się dobrze, spotykają nas dobre rzeczy, zachowujemy się źle, przychodzi Boża kara. Ale jak dobrze, moi drodzy, wiemy, to nie jest takie proste przełożenie. To nie jest tak, że jak będę grzeczny, nie będę chorował, będzie Boże błogosławieństwo, wszystko będzie w porządku. A jak człowiek jest nieświęty, człowiek żyje w grzechu, to zawsze od razu po nim widać, o, nie powodzi mu się, to na pewno grzeszy. Dobrze wiemy, że to nie jest takie przełożenie i musimy bardzo uważać. Bardzo uważać, żeby prowadzić mądre życie. Życie teologa, czyli człowieka, który żyje Bogiem i to życie Boże przekłada się na nasze życie rodzinne, społeczne. Mówię o tym dlatego, moi drodzy, że spotkałem się niedawno z pewnymi badaniami socjologicznymi. Badano ludzi, pytano się o sytuację polityczną w Polsce i to było przed okresem stanu wojennego i pytano się ludzi, jaki widzą scenariusz tego, co będzie w najbliższym czasie. I większość, ogromna większość odpowiadała, z respondentów, odpowiadała, że będzie jak jest, że jest status quo, jest rząd, są ludzie, może nie jest najlepiej, ale będzie się kręciło. I co się okazało? Wyjechały czołgi na ulicę. Wszystkiego brakowało, były problemy, dobrze pamiętacie ten czas, ja mniej. I potem tą samą grupę badawczą badano, jak oni oceniają tą sytuację. I moi drodzy, ogromna większość, taki sam procent uważał, że wszyscy wiedzieliśmy, że tak samo się to skończy. Wszyscy wiedzieliśmy, że czołgi wyjadą, będzie konflikt, będzie wojsko na ulicach. Ci sami ludzie, którzy nie całkiem niedawno mówili, że będzie pokój, miłość i przyjaźń, potem zarzekali się, wiedzieliśmy, że tak będzie. Co to mówi, moi drodzy, o nas samych? Mówi to, moi drodzy, że nasza pamięć jest bardzo ulotna. I mówi się mądry Polak po szkodzie. Mówi się wiele też innych przysłów. A naszym zadaniem jest nie być mądrym po szkodzie, ale zdawać sobie sprawę, że to wszystko nie jest takie proste. I pomyśleć dwa razy, zanim użyję słowa, a nie mówiłem. A widzicie, Bóg cię pokarał. Czy na pewno? Czy, moi drodzy, nie afiszujemy się, nie używamy Pana Boga jako argumentu w naszych rozmowach? Czy nie jest tak, że straszysz Bogiem swoją rodzinę i dziwisz się, że teraz nie chodzą do kościoła? Nie korzystają z sakramentów, boją się pójść do spowiedzi, bo przez lata mówisz, zobaczysz, Bóg cię pokarze, zobaczysz, ręka ci uschnie. Jak się ojca i matki nie słuchasz, to zobaczysz, Bóg cię ukarze. A może głupio gadałeś i dobrze ci nie słuchało dziecko. I też Bóg karze, bo nie słuchasz głupich ludzi? Łatwo jest, bracia i siostry, wykorzystać Ewangelię, wykorzystać wiarę, żeby przedkładać swoje opinie na ten świat. Bogiem tłumaczyć wszystko. Tylko musimy uważać, bo nie każdy z nas ma w sobie Ducha Bożego.
Każdy z nas jest prorokiem, bo to wynika z Chrztu Świętego. Ale czy na pewno potrafisz ocenić rzeczywistość w świetle Bożego objawienia i przekazać swojej rodzinie to, co Bóg chce powiedzieć na ten temat? To nie jest takie proste, bracia i siostry. Byłbym bardzo powściągliwy i bardzo uważał z ocenami na temat polityki i wszystkiego innego, co się dzieje, bo może być tak, że będziesz mówić swoje opinie, które są odwrotne od działania Bożego. Jak nazwać takiego człowieka, który mówi o ojczyźnie, o tym, co się dzieje, mówi i to jest sprzeczne z działaniem Bożym? Jak nazwać takiego fałszywego apostoła, fałszywego proroka, a może jeszcze gorzej? Bracia i siostry, bardzo uważajmy, wsłuchujmy się w serce Boże, oceniajmy pod względem Bożego natchnienia to, co się dzieje. Bądźmy bardzo mądrzy i nie zmieniajmy zdania potem. A ja tak zawsze uważałem, ja wiedziałem, że tak to się skończy, ja wiedziałem, że tak będzie. Uważajmy, moi drodzy, bo świat czeka na proroków, na ludzi pełnych Ducha Bożego, którzy będą dawali nadzieję, którzy będą dawali światło, którzy sprawią, że kościoły się wypełnią. I pomyśl, czy najlepszą drogą jest mówić, zobaczysz, Bóg cię ukarze. Czy to jest najlepsza motywacja, żeby sprawić, żeby twoja rodzina wróciła do kościoła? Jeszcze Bóg się upomni o ciebie, zobaczysz. Jeszcze Bóg ci pokaże, jak się matki nie słuchasz. Czy to jest najlepszy sposób ewangelizacji? Czy też być prorokiem, przede wszystkim żyć Ewangelią i wnosić pokój. Pokój do naszych rodzin. Dobre słowo, miłość. Żeby ci ludzie widzieli, o, to jest Boży człowiek. To jest człowiek, który ma światło w sobie. Mądrość, ma taką Bożą mądrość. Nie skończył wielu szkół, ale ma taką Bożą mądrość. Słychać po nim, że naprawdę ma Ducha Bożego. Dorosły, dojrzały człowiek, który spędził życie z Bogiem, aż się go przyjemnie słucha. Czy takie są nasze rozmowy w naszym kraju? W sklepach, na straganach? Czy słychać tam taką mądrość z Ducha Bożego, czy trochę takie pieniactwo, kłótnie, a tamten głupi, tamten zły, ta druga połowa Polski to idioci. Jak tak można myśleć, uważać, robić? Czy słychać tutaj Ducha Bożego w takich wypowiedziach?
Bo moi drodzy, Jezus dzisiaj pokazuje nam inny sposób patrzenia na mądrość, a mianowicie modli się: Ojcze, Panie nieba i ziemi, wysławiam Cię, uwielbiam Cię za to, że zakryłeś te rzeczy przed wielkimi tego świata, a ludzie prości widzą i rozumieją. Mają wiarę w sobie, modlą się, może nie do końca rozumieją Ciebie, Boże Ojcze, na czym polega wewnętrzne życie Trójcy Świętej, na czym polega działanie charyzmatów, pośrednictwo świętych. Nie potrafią tego wytłumaczyć, ale mają wiarę w sobie. Wysławiam Cię, Ojcze. Cieszę się, że mają w sobie Boże życie. Cieszę się, że nie wszyscy rozumieją, że Boże, w tym jest jakiś Twój palec, że Ty tak to poukładałeś. Uwielbiam Cię, Panie Boże, za to, że ludzie wierzą w Ciebie. Nie tylko, że narzekam, że nie chodzą, ale cieszę się, Boże, że to pozakrywałeś, że Ty masz plan na to wszystko. Ja Cię uwielbiam. Kocham Cię, Boże, ufam Ci, że masz plan na to wszystko.